Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Trzy paczuszki dzisiaj. To będzie szybkie rozpakowanie, z czego tu powinna być bardzo ciekawa rzecz. Dobra moi drodzy, polecimy sobie najpierw z tym. Polecimy sobie najpierw z tym. To jest, jak widzicie, to jest chyba jakiś O L X. To jest chyba, o, chodź tu, jakiś O L X Tetli, to nie jest herbata. Dobra, zobaczymy, co tu nas, co tu nas czeka. Szczerze mówiąc, już nie pamiętam. Zobaczymy. Troszkę dostała, nie? Ale takie jest życie. Co tu nas czeka? A, okej, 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 okej. Dobra. Moi drodzy, tu jest jeszcze kilka figurek. Jeszcze kilka figurek. Patrzcie na to, to jest Nintendo licencjonowane. Oj, czy to widać? Mamy księżniczkę Peach. Mamy Yoshiego. A zaraz tak. Mamy Gumbasa. Mariana, Fire Mario. Mamy Duszka, Boo. Mamy, ojejku, mamy Toada, żu-, żu-, żółtego Toada, czerwonego Toada, drugiego Yoshiego. Eee, ojejku, ten jak się nazywał, już nie pamiętam, kurde, teraz to ono mi wyleciało z głowy. W każdym razie, oj, mamy ma, i mamy, o. Więc mamy fajne rzeczy, one pójdą sobie na półeczkę, bo ja, moi drodzy, sobie ostatnio ozdabiam troszkę kolekcję. W ogóle to dajcie mi znać, czy nie chcielibyście zobaczyć filmiku z mojej półki, bo na razie tak naprawdę to jest moja półka. To jest mój game room, ale taka dość ciekawa, więc mogę nagrać. Dobra, moi drodzy, tutaj nie wiem, czy będzie coś związanego z kolekcją, szczerze mówiąc. Bo możliwe, że to na firmę coś. A nie, dobrze. Moi drodzy, to jest paczka od... Tu jest paczka od Bogusia. Od Bogusia Roczkowskiego, moi drodzy. O, tu jest padzik, o, troszkę uszkodzony. No może się go uda przełożyć obudowę, bo powinienem mieć jakiegoś. Troszkę uszkodzony. Szukam, moi drodzy, pada, bo swojego oddałem. Swojego pada do PlayStation trzy oddałem z konsolą dzieciakom, żeby sobie grały, więc, więc nie mam pada do PlayStation trzy, mam konsolę. I tu mam coś bezprzewodowego, taki wynalazek, więc fajnie. To może być... O, baterie wylane. O, o, Ojejku. Dobra. Z tym będzie trzeba zrobić porządek. Tutaj jest, tutaj jest prezent. No ale to nic, dobrze, że to otworzyłem. Sobie to ogarnę. Dobra, moi drodzy, ale mniejsza o większość, bo tu sobie zrobię szybki porządek, bo mnie interesuje zawartość tej paczki. Zawartość tej paczki będzie mega ciekawa. Myślę, że nie tylko dla mnie. Myślę, że będą tutaj inni ludzie zainteresowani. Bo tu będzie coś nietypowego. Coś nietypowego, co się udało kupić całkiem niedrogo i myślę, że fajne uzupełnienie kolekcji. Zwłaszcza jak mówimy o retro, to to będzie takie ciężkie retro, ale to będzie ciężkie retro, ciężkie retro, moi drodzy, osadzone w polskiej rzeczywistości. Tutaj mam wyświetlacz do Game Boya klasycznego, zapasowy, bo to akurat udało się zdobyć, bo tutaj zmieniał pan na I P S a, ale to jest... Ejku, czekajcie. To jest to, o czym mówię. Włosy jakieś w bonusie. To jest, moi drodzy, oryginalne pudełko, jak widać. To jest oryginalne pudełko. Oryginalne pudełko, które pamięta yy, czasy Edwarda Gierka. A teraz co jest w tym pudełku, bo to jest najfajniejsze. Moi drodzy, jest to konsola. Mamy pistolet. Elektronika. W idealnym stanie. Jest to konsola, stara rosyjska konsola, ale nawet to nie jest najlepsze. Tu, moi drodzy, jest... Oj. Tu jest konsola Elektronika, czyli to jest ta sama firma, moi drodzy, która robiła te gierki, Wilki, Zając i tak dalej. Ale jest jeszcze lepsza rzecz, która mnie zainteresowała. Mamy paletki, mamy pistolet. Moi drodzy, to jest to. To jest na papierze niemalże nasączonym, nie wiem, jakąś kredą, jakimś takim czymś, czy, czymś, to jest śliski papier. Moi drodzy, to jest pełny schemat elektryczny tej konsoli. Czyli de facto można by było tą konsolę odtworzyć. Nie, może tak będzie lepiej to pokazać. O. Moi drodzy, to jest oryginalny, pełny schemat elektryczny. Można by było tą konsolę odtworzyć na podstawie tego schematu. W zasadzie to zbudować nawet nową. Więc to jest, to dla, ta dokumentacja w takim stanie naprawdę była warta zakupu całej tej konsoli. Konsola nie wiem, czy działa, od razu zaznaczam. No ale zakładając, że mam pełny schemat elektryczny, nie będzie tutaj jakiegoś problemu z dobraniem komponentów, chyba że, chyba że komponenty po prostu nie będą dostępne, bo jest jeszcze tak, o, jest jeszcze taka opcja. Więc moi drodzy, Pełen komplecik, konsola od, od rosyjskiej elektroniki. W zasadzie to, w zasadzie to chyba Z S R R jeszcze wtedy. W oryginalnym kartonie. Moi drodzy, i teraz ktoś pewnie zapyta, ile to kosztowało. Moi drodzy, to kosztowało dziewięćdziesiąt złotych. dziewięćdziesiąt złotych kosztowała ta konsola, ten zestaw, więc y, żal było nie brać, chociażby do kolekcji, chociażby na półkę. I tutaj nawet jest jakiś... To, to była jakaś oryginalna ta, ale niestety jej nie ma, już nie przetrwała. W każdym razie oryginalna elektronika ze schematem, co się nie zdarza. Dwa pady od Bogusia. To już zaraz wylane baterie idą na robotę, zaraz będę z tym porządek robił. I moi drodzy, wyświetlacz. I moi drodzy, figurki. Więc moi drodzy, taki zestaw. To uważam, że to jest strzał w dziesiątkę. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie, jak wam się podobało. Mówił Kusok My Retro Hobby. Aha, i zapomniałbym, zajrzyjcie na mojego O L X-a w opisie, bo będzie kilka rzeczy ciekawych wrzuconych. Myślę, że będziecie zadowoleni. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej, cześć. Dobra, moi drodzy, postanowiłem, że jeszcze nagram wam test tej konsoli rosyjskiej elektroniki Video Sport trzy. Włączę ją i zaczniemy szukać obrazu. Zaraz. Dobra. Nie wiem, czy to jest wszystko dobrze. Chyba dobrze. O, da jakiś dźwięk. Dobra. Teraz sobie na telewizor się skierujemy. I sekundka się przestawimy i poszukamy. Poszukamy sygnału. Poszukamy sygnału. Już, moi drodzy, tylko sobie muszę znaleźć menu, ustawienia, automatyczne, lecimy. Zobaczymy, czy coś znajdzie. Powinien teoretycznie... O, już coś ma. Już coś ma. Jest jeden kanał. To już w zasadzie możemy zatrzymać. Gicik. Konsola, moi drodzy, działa. Jakie są tryby gry jeszcze nie do końca wiem, bo tu są przełączniki. Tu jest reset.
Ale coś się dzieje, coś się dzieje. Ja się tu bawię, moi drodzy, kontrolerami. Coś się dzieje, ja sobie to obadam. Więc, moi drodzy, sukces! Sukces! Konsola, rosyjska konsola elektronika działa. Tu jeszcze mam pokrętła, nie wiem, czy tu coś zrobię tymi pokrętłami, chyba nie bardzo. Oha, tu jest jakieś strojenie jeszcze. Tu jest jeszcze jakieś strojenie pokrętłami, gdzie z sygnałem steruję. Nie wiem, jak wam tego pokazać, bo tu są jeszcze dwa pokrętła. Jednym steruję, to mi obraz znika i się pojawia, więc tu można jakąś moc sygnału chyba ustawić, coś takiego. Więc... No ale sukces. Sukces, jestem zadowolony. Dobra, moi drodzy, tyle na tym filmiku, więc fajna rzecz trafia do kolekcji. Trzymajcie się, pa pa, cześć.